Nie boję się, możemy teraz a cappella poprosić do tych mikrofonów, które tu są. Wiem, że nie byliście przygotowani, ale chyba dacie radę.
Nie boję się. Raz, dwa, trzy i.
Nie boję się, gdy ciemno jest. Ojciec za rękę prowadzi mnie.
Ojciec za rękę prowadzi. Co?
Nie boję się, gdy ciemno jest.
Gdy ciemno jest, ojciec za rękę prowadzi.
Ojciec za rękę prowadzi mnie.
Bardzo, bardzo dziękujemy. Arka Noego.
Fenomenalna atmosfera. Monika Gałązka, bardzo dziękujemy. Monika, naprawdę miłe to spotkanie z Arką Noego. Kto by pomyślał, że to już 20 lat. Łączą pokolenia, niech tak pozostanie. Mamy nadzieję, że również w Częstochowie tak to będzie rozbrzmiewało. A z nami gość, ojciec Michał Legan, rzecznik Jasnej Góry. Witam serdecznie, kłaniam się nisko.
Szczęść Boże, witam bardzo, bardzo serdecznie. Ja też się nie boję, gdy jest ciemno. Wiem, że ojciec mnie trzyma za rękę.
Mamy okazję przypomnieć sobie fragment dzieciństwa i fragment tamtych lat dzięki zespołowi Arka Noego, ale nie tylko, bo gwiazd na scenie co niemiara. Jasna strona mocy, czyli jaka strona?
No właśnie, no Jasnogórska po prostu. To jest miejsce, w którym odkrywamy, że jesteśmy wolni, że jesteśmy piękni, że jesteśmy kochani przez Boga, odkrywamy swoich braci i siostry, że jesteśmy razem. I to odkrycie sprawia, że życie staje się mądre i dobre, staje się po prostu piękne. Dlatego zapraszam bardzo serdecznie dziś koncert, który będzie konkursem, a jutro przecież koncert na 30-lecie Światowych Dni Młodzieży.
Kwadrans po godzinie 20 w telewizyjnej jedynce, dokładnie wszystko się zgadza. Czy ta atmosfera związana z Częstochową, również ta atmosfera pielgrzymkowa jest już wyczuwalna? Wiemy, że pielgrzymki dotarły, również i prowadzący koncert Tomek Wolny z taką pielgrzymką dotarł. Czy to oznacza, że w tym roku to takie fajne i specjalne uhonorowanie z jednej strony 30-lecia Światowych Dni Młodzieży w tym miejscu, ale także kropka nad i w pielgrzymkach?
Ja od kilkunastu dni obserwuję tą Jasną Górę, która po pierwsze jest słoneczna, a po drugie dzięki temu, że przybywają naprawdę rzesze, tysiące pielgrzymów w tym roku, widzę, jak to światło i ta jasnogórska atmosfera powraca po naprawdę bardzo smutnym roku. I muszę powiedzieć, że też wśród moich braci Paulinów Jasnogórskich no, zapanowała zupełnie nowa, entuzjastyczna, powiedziałbym, atmosfera, bo nam się naprawdę bardzo za tymi pielgrzymami, za całym tym zgiełkiem, tłumem, bardzo, bardzo nam się tęskniło i Jasna Góra wreszcie wygląda tak, jak powinna.
To okazja także spotkać gwiazdy muzyki chrześcijańskiej międzynarodowe, więc ciekaw jestem, jakie wrażenia z tego pierwszego spotkania w Częstochowie, jakie wrażenia z atmosfery. Jednak w Polsce ta pielgrzymkowa moda to złe słowo, ale ten pielgrzymkowy rytuał, który zawsze w sierpniu ma miejsce, robi wrażenie.
Ja miałem szansę uczestniczyć w próbach i widziałem, jak te próby walczą ze śpiewem pielgrzymów, którzy wchodzą na jasnogórski szczyt, bo przecież wasza telewizyjna, gigantyczna i piękna scena ulokowana jest właśnie przed szczytem jasnogórskim. I muszę powiedzieć, że czasami pielgrzymom udawało się wygrać w tej rywalizacji, choć ta ilość nagłośnienia, którą przywiozła Telewizja Polska na Jasną Górę, to coś zupełnie niebywałego. Tak, zwyciężają pielgrzymi, niezależnie od tego, czy uda im się przekrzyczeć te wspaniałe gwiazdy. A będzie przecież Ingrid, będą ci wszyscy, będzie Arka Noego, to już powinno wystarczyć za wszystko. No i kiedy spojrzy się na tą listę gwiazd, to naprawdę robi to ogromne wrażenie. Zapraszamy.
Tym bardziej, że Częstochowa to miejsce bardzo rozśpiewane, bo oczywiście pielgrzymka to modlitwa, jeżeli ktoś śpiewa, to dwa razy się modli, jeżeli dobrze cytuję te zacne słowa. To znaczy, że pod sceną nie tylko obserwatorzy, ale pewnie też ci, którzy będą chcieli wziąć czynny udział i dośpiewać, pomóc artystom w wykonaniach.
No jak się pomyśli chociażby o tej bardzo, bardzo jasnogórskiej pieśni skomponowanej przez ojca Jana Górę na Światowe Dni Młodzieży, o pieśni Abba Ojcze, która w swoim sensie jest dokładnie o tym samym, o czym śpiewa Arka Noego, bo przecież to o tym, że możemy do Boga mówić Abba, czyli tatusiu. No to jak się spojrzy na te pieśni, albo te rzewne, cudowne, tradycyjne pieśni maryjne, które śpiewają pielgrzymi, a czasami na te zupełnie nowoczesne, czasami z tekstem podmienionym, a muzyką wziętą z największych hitów, chociażby słyszałem wykonanie piosenki Shallow Lady Gagi i Bradley'a Coopera, ale w wykonaniu pielgrzymów, którzy śpiewali o swoim doświadczeniu wyjścia na Jasną Górę, no to odkrywa się, że rzeczywiście można się tymi pieśniami modlić i to niekoniecznie wtedy, kiedy się umie śpiewać.
Wizerunek świętego Jana Pawła II w tej chwili na ekranie. Czuć się wsparcie to duchowe z góry?
My mamy tutaj na Jasnej Górze wsparcie ogromne, bo zaczynamy od świętej Królowej Jadwigi, potem święty Jan Paweł II oczywiście, przecież przestrzelony pas jego sutanny z dnia zamachu wisi na ołtarzu Matki Bożej. No a w tym roku jeszcze trzeba wspomnieć o kardynale Stefanie Wyszyńskim, który mówił, że jest prymasem jasnogórskim i w związku z tym rzeczywiście czujemy, że otaczają nas święci i to nie tylko ci w niebie, ale także ci, którzy krok po kroku, czasami niosąc ciężki plecak wielkich trosk o swoją rodzinę, o
Muszę postawić kropkę. Bardzo dziękuję za te słowa. Każdy święty chodzi uśmiechnięty. Niech to będzie dobra puenta do słowa Arki Noego. Ja Państwu bardzo dziękuję za dziś, a za chwilę wiadomości. Do zobaczenia.
Polska gospodarka się rozpędza, co jest zdecydowanie dobrą wiadomością dla nas wszystkich i ogromną zasługą przedsiębiorców. Dobry wieczór Państwu, Danuta Holecka, zapraszam na główne wydanie wiadomości.
Widzę bardzo dużo pozytywnego.
Polski Ład i inwestycje, najwyższy w historii wzrost PKB.
Hossa na giełdzie, wspaniałe wyniki eksportowe przedsiębiorców.
Najważniejsze jest to, że Polska kwartał do kwartału rozwija się.
Bojownicy siłą wyrzucili mnie z domu, zabili moich synów, a synowe porwali i zmusili do zaślubin.
Talibowie przejmują Afganistan po decyzji amerykańskiego prezydenta o wycofaniu wojsk.
Priorytety Stanów Zjednoczonych zmieniły się na tyle, że wycofali się stamtąd, nie zważając na to, co się stanie dalej w tym regionie.
Tutaj spełnia się pewna misyjność zarówno Kościoła, jak i środków społecznego przekazu.
Jasna Strona Mocy. Już dziś rusza Festiwal Muzyki Chrześcijańskiej.
Jak mawiał święty Augustyn, kto śpiewa, ten dwa razy się modli.
Polska gospodarka po ubiegłorocznej recesji wywołanej koronakryzysem nabrała rozpędu, a roczna dynamika produktu krajowego brutto pobiła wszelkie rekordy. Ekonomiści nie mają wątpliwości, to zasługa skutecznych działań rządu i talentu polskich przedsiębiorców, którzy wyjątkowo szybko odrabiają pandemiczne straty. Maksymilian Maszenda.
Polska gospodarka.